Kill, kill, kill
Halo, halo, YouTube, witam serdecznie ponownie w grze Deadpool. Z tej strony Bodzio, a to kolejny odcinek jakże wspaniałej gry. Także kontynuujemy naszą przygodę. I musimy tutaj wysnifować, wysnufić, czy cokolwiek zrobić z Rogue'em. Wow, ty gnoju! Złaź mi ze tutaj z sufitu. Co dla ciebie jest sufitem, dla mnie jest podłogą. Bydlaku jeden. A ten las? Ten las? A pies? A pies ci mordę lizał. Dobrze. A, um. No tutaj się urwałeś z Dead Space'a, szmato? Z tym skafandrem? O, tu już nie mam amunicji, nawet nie zauważyłem.
Tell you to set that thing to stun. Ow!
No chodź, no chodź. Come at me, bro. Co to tutaj mi pimpasz mi? No chodź, no chodź. Dobra, zginął. Na szczęście, bo nie mam amunicji więcej. Chyba że tutaj coś nie. Mina, tego nie mamy. Tam jest dziurka, w którą musimy wejść. Okej, no na spokojnie tu widzę. Możemy pójść tutaj albo tutaj. Tutaj wyczułam punkty. I wyczułam amunicję. Świetnie. A może zmienimy sobie na shotguna, żeby mieć cokolwiek do strzelania. Tam no są tylko jeden nabój, więc tym zbytnio nie podziałamy. Okej, trzydzieści siedem tysięcy punktów. Słabo, słabo. Mogło być lepiej. Ile ten takos mamy już w ogóle? Mamy już sto na sto?
Hey, now it's fighting time, fighting time.
Dobra. No chodź, no chodź, słodziaku. Slenderze jeden. Mówiłem ci siedzieć na glebie. Wow, ale wirówkę mu zrobiłem. trzydzieści dwa tysiące combo. Wow! Świat zawirował.
What do you think? Sharp, right?
Dobra. No chodźcie, przeciwnicy. Wszystko mi mówi, że cię ktoś zaraz potnie. Na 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 na. Czy to będzie Deadpool? A może moja katana? Zaraz sobie zmienię na katanę. Ale w sumie mam katanę wyekwipowaną. E, dlaczego tak się stało? <laughs> Nie?
Tap.
Aha, bo ja mogę zmieniać sobie, dobra, nieważne. <laughs> Nieważne, gincie, po prostu. Hmm, upuścił swoją pałeczkę. Dobra. O, say hello to my little friend. Wow, ale on ginie szybko, wow. Nawet szybciej niż od broni. Nie, nie spodziewałem się tego.
Hmm. Smells like our bathroom back home. It smells like poo. Hey, there's Rogue. Okay, so we need to get our ass across this, this river of shit somehow. Any ideas? Think, think, think. Wait, do that again. Do what? That. Oh.
Nie wierzę.
Can use our bubbles to jump across. <laughs> Well, isn't that handy?
<laughs> Boing, boing, boing. Boing, boing, boing. Boing. Uuu, świetnie. To było dobre. Hmm. Możemy tutaj oczywiście się wrócić jakoś. I, i, i spenetrować. O, tu mamy dużo punktów, widzę. Tu możemy oczywiście skoczyć. Hmm. Dobra, tu możemy po tym, tym czymś się przemieścić. Tam chyba nie. O, dobra, tutaj. Oczywiście mam punkty. O, tam dużo punktów widzę. E, to tutaj. To nie zginę, jak tam wpadnę. E... O, kurde! No, nacisnąłem tą zasraną spację. Panie! Nie oszukuj mnie tutaj. Nacisnąłem tą spację. Nie zadziałała. Mogę tam się wszystkich kuniać? Dobra. A czy mogę tędy chodzić troszkę? No, no, no. Come on, come on. <laughs> Udało się. A, złap się tego, no! Głupcze! Ostatni raz spróbuję. Ostatni raz spróbuję i... Tam muszę chyba bliżej podejść. Dobra, to tutaj. Skoczę zaraz do tego główienka. Tutaj. A, pięknie. Tylko nie spadnij mi tutaj. Dobra, tutaj i możemy skakać po ścianach i... Idziemy po punkciki, dodatkowe bonusiki. Dobra, to mamy akurat przygotowane schodki. Oj, pięknie. Jakbym tutaj nie poszedł, to bym sobie pluł w brodę, tak zwane.
Świetnie. Uuu, ile pyszności. Mm. To jak pozwolić dziecku wejść do sklepu z cukierkami w Dzień Dziecka i powiedzieć, żeby brało co chce. <laughs> A tam jeszcze możemy pójść jakoś. To jest mój somehow. Mhm, tum, tum. Skaczę sobie do góry, jak kangury. Kangurek K O. O, tam się chyba nie dostanę. Nie. Chociaż w sumie. Nie, ewidentnie. Dobra, nie wiem, jak tam się dostać. Um, dobra, tutaj po główienku. Fuj. Dobra, olewam to.
I'm low on energy, but full of vitamin C.
Dobra. Gdzie miałem w ogóle iść? E...
Wow, there is a lot of sewage down here for one prison.
A, ten.
I mean, really?
Tędy. Ale okej, <laughs> okay, elegancko. E, mogę pójść tędy? Mam tutaj zapis. Tutaj kupcia leci. Dobra. Elegancko. Tutaj teraz muszę poczekać, tam się chyba muszę dostać. Czy tutaj są jeszcze jakieś bonusowe punkty? Tam nie, tutaj nie. Dobra. Chodź tutaj i hopsaj. Hopsa, hopsa i do tropsa, jak to się mówi. Hopsa, hopsa, turlaj dropsa. No a tutaj w ogóle mogę wejść normalnie, myślałem, że tu jest e, mechanizm.
Cue the theme music.
No chodź, mm, tnę swoją mocą. Tak jak w gimbazjum dzieci kocą. <laughs> O Boże. To było złe, to było złe. Weź tą magmą, do mnie nie strzelaj.
I will be
Słuchaj, to jest plazma.
Searchment will not stand.
Plazma, plazma, kobieta ma spazma. <laughs> Ja pierniczek, tutaj chore żarty z rana są. Tu, tu, tu. Pomocy, pomocy.
Oh.
O, fu, o. Dobra, cyk. Cyk. Piękny timing. Oho!
Barrels! Like they were made for us. I move.
Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, świetnie. Gdzie tutaj do mnie? W kozi róg chcieliście mnie zapędzić, tak? Nie tym razem. Moje bronie są przeładowane i naładowane, więc... I don't give a shit.
Kogoś tutaj słyszę, ale go lewam. Iskry tutaj ładnie. A ty co? A ty co chcesz? Wujek samo zło. To niedobrze, wiesz kiedy jest pęknięty jeż. To niedobrze, wiesz kiedy jest pęknięty jeż. Pęknięty jeż. Spoko, spoko. Weź się nie zabierze. Ciągnij wnioski. Ogol jeża. Koleś już ogolił głowę, a ty ogol włoski. Ach. Będziesz gładki i boski. Ha! Ha. No chodź tutaj, chodź tu do mnie.
Great, you got that thing I sent you.
Come to papa. Dobra, prosto w głowę. Przeładowanie. Ile mam punktów? osiemdziesiąt jeden tysięcy. Jeszcze pozbieramy troszkę. Może na jakieś nowe bronie. Żeby nie było tak monotonnie. No chodź, no chodź, misiu. No chodź, misiu. Misiaczku. Gładki misiu. I w jaja. A, to jest najgorsze, co można zrobić mężczyźnie. Strzał w jaja. Fu, ale wyleciał.
Sometimes I let my guns do the talking. And boy, are they chatty.
No.
I hate running out of ammo.
No. Dobra, to zrobimy kół. Uciekam, uciekam, pomocy.
Now these should come in handy.
No pewnie, że tak. Tam mamy pistolecik. Mogę to wziąć, dobra. Tam takosy. Dobra. Tylko nie wiem, co takos mi daje. Ale nieważne. Aha, boom!
Do some
Boom, beczk shot. <laughs> Dobra.
bullets. How convenient.
Zbieramy do stu tysięcy, żeby ulepszyć, żeby kupić nowe bronie.
Suck it, gravity.
Wow, bydlaku jeden ty.
How many bullets?
Dobra, chodź. Nie potrzebuję twojej broni. Wiesz, w sumie może... Ale będę wolno chodził wtedy. Jest taki jeszcze jeden bydlak? Mógłby tak wyjść tak z trzech, to mógł, mógłbym ich rozpierniczyć. Serio? Troszkę wyżej. O!
You do know I can teleport, right?
No, panie! Wyżej. Dobra, olewam to, idę dalej. Riders on a storm, du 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 dum. Dobra.
Yoink.
Yoink! Oh, baby!
Now that you can be proud of.
Baby, I love you so much! Du-du-du-du. It's time to touch. Du-du-du-dum.
Dobra, mogę to rzucić sobie. Albo dobra, jeszcze nie. Wybuchaj, wybuchaj! Dobrze, tak, gin się. Rings on fire. She's on fire! Dobra. <laughs> E, jak tutaj upuścić to? Może tak. Zawsze działa. sto tysięcy, dobra. sto tysięcy i kupno nowej zabaweczki. Upgrade'ioszek. Dobra. Jak tutaj będziemy z tego... A, fajny celownik. Dobrze, że zrobiłem, tutaj skoczyłem? Wydaje mi się, że tak. O, tutaj, dobra. Cyk, cyk. O, tam nic nie mamy. Dobra, cyk. Za,
Do not open our mouth.
za szybko. O, skacz! Skikunia i ziomeczku. Shit.
This is your fault, noob.
Dosł-, dos-, Jaki tam noob? Jestem pro gamer. Szanuj to. Mm. Okej. Tam coś mamy na górze? A w sumie tam chyba musimy nawet.
Explosive barrels. How convenient.
Aha, dobra. A. Kurde, mogę tego nie rozwalać, gdybym poszedł na samą górę. A teraz się chyba nie uda. Żałosne zachowanie nooba. <laughs> Chyba że tam mogę jeszcze jakoś się dostać. Nie, no już nie mogę. Jestem ciekaw, czy... Chociaż w sumie...
Ooh, we love huge chests.
O! <laughs>
Ooh, how exciting. This is great.
Słucham? You've got nothing, this chest was empty, but that was... Oh. Who cares, enjoy.
Enough already. No wonder I stopped playing J R P Gs.
Dobra. Czyli mogę tutaj... Ale fajna była, fajny był motyw z tą skrzynką. Tutaj nie mogę iść. Dobra, coś mi tutaj wskazuje, że mam tutaj pójść. A. Tak właśnie patrzyłem w opcję, że mam taką umiejętność. Czy nie mogę tam wcześniej pójść? No chodź. Aha, dobra. Coś w stylu takiego... Mm, Darksiders dwa, co mieliśmy tam taką łapę, którą przyciągaliśmy się.
Do tych haków różnych. Bardzo fajny motyw. Tam możemy wejść wyżej. A, stąd w sumie chyba zeskoczyliśmy. Gdzie tu możemy teraz pójść? Tam czy tutaj? Stąd wróciliśmy. Tam była ta skrzynia. Dobra, czyli tędy. Ewidentnie. Tutaj nie. Czyli zostaje nam jedna droga tutaj. Stąd przejdziemy, tak? Przejdziemy. No i świetnie.
You can't escape, Deadpool.
Jesteś tego pewien? Pewna. O! Dobra broń, dobra broń! O, fajny taki ding-dong efekt, jak kończy mu się amunicja w magazynku. Shotgun jednak lepszy, ale
Couldn't have happened to a nicer bunch of guys.
zostało mi sześćdziesiąt dziewięć naboi. Przypadek? Nie sądzę. Dobra, zmieniamy na, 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 na shotgunika. Mhm, tędy. Gdzie tu mogę się przyciągnąć teraz? A już mi nie pokazuje, że mogę. Tak, to jest prawdziwe. A, tutaj mogę. Okej. Muzyka fajna, nastrojowa. Dobra, gdzie tutaj mogę teraz skoczyć? Um, tutaj, coś mi tutaj wygląda, że tam mogę. Też to było tylko dodatkowe. A tak naprawdę mam skoczyć tam. Dobra. Eee, no to jazda, tak powiem. Jest okej. A, nawet nie muszę tutaj wtedy skakać. Potem mogę się po prostu tylko przyciągnąć.
Gonna poke some holes into your theory.
Hello!
And your
O, o, o! No świetnie, dzięki, że mnie zwaliłeś. Szmaciarzu. Teraz giń. Giń, powiedziałem. Aha, frajerze. Frajer pompka. Mm. Dobra, świetnie.
This will not end well for you.
O ty! Jesteś tego pewien? A, pięknie. Jak on tę broń bierze za siebie. Super to wygląda. To jestem w miejscu, w którym powinienem się znaleźć. Chyba tak. dwadzieścia tysięcy mam. E, to może zmienimy broń na, na, na. O, mam już pełny magazynek, świetnie. Czyli okazuje się, że znajdujemy dużo takiej broni. Dużo naboi tej broni. Nowe upgrade'osy dostępne, domyślam się, że do tej broni. Eee, backspace, upgrade, mm, tak, to zawsze się odblokowuje na samym początku. Świetnie.
A to, a to odblokowałem w ogóle? Czy nie? Tak, odblokowałem. A, bo to było tylko za pięć tysięcy, więc... Tak mi się wydaje, że mało straciłem.
Ho, ho, ho!
No. A co jest dalej? Pulsacyjna strzelba. A tu jest młot. Stop. Hammer time. Dobra. Zbieramy na młot. Na młot zbieramy. Dla urozmaicenia kontentu zbieramy na młot.
See these? These are bullets. I need these.
Dobra, świetnie. Przeładowanie. No chodź tutaj, nie chowaj się za przeszkodą, to ci nic nie pomoże.
Bingo!
Peekaboo, I killed you. Mm, um, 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 um. Turu, tu, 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 tu. Dobra, tako. A, takosy mi momentum zwiększają. Lol. Kolejny odcinek. Nie wiem, który z kolei już. Chyba z siódmy. A ja tutaj dopiero teraz się dowiaduję, że takosy zwiększają mi momentum. Dobra, e, zsicie Grenadosa. I gincie. Jak pluskwy.
Cha-ching!
Czy ktoś był, a? Co ty tutaj gadasz, dziewczynko, do mnie? Co, coś mówiłaś? Coś mówiłaś? Nie wydaje mi się. Dobra.
This is gonna hurt you so much.
Tak? O. A. Jedyne co możesz mi tutaj... Możesz mnie ujeżdżać. Co? <laughs> Nieważne. Nie było tego. Hmm. Dobra, przeładowanie. Dobra, mam tutaj prawie naładowane momentum z pistoletów. Także jeszcze trochę ich poużywam. No skacz, ja zablokowałem się na schodach. Mm. Dobra, shift plus... Ach, pięknie. Chciałem, chciałem go wywalić przez tą... Chciałem go wyrzucić przez tą dziurę tutaj, ale nie wyszło. Dobra, czyli co tu możemy zrobić? Możemy od razu skikuniać tutaj. Cyk. Tutaj teraz... Yy, tutaj. Dobra. Spokojnie, spokojnie, chłopcy. Panujcie się z tym, z tym mizianiem mnie swoimi kulami. Mmm, miziają mnie swoimi kulami. Jakie to seksowne. Mm. O, suck it, suck it dry. Woohoo! Dobra, zabawa. <laughs> No co jest, co jest, chłopcy, co jest z wami? Co jest z wami nie tak, panowie? No pijemy, pijemy. Uhu. Dobra.
Przeładowanie. Zawsze gotowy. Zawsze gotowy. Naładowany, przeładowany, zawsze gotowy. No chodź, misiu, chodź, misiu. Chodź tutaj! Frajerze! O Jezu, jaki zes! O mój Boże! O Jezus! dwadzieścia tysięcy amunicji władowane dla jednego typa.
Now these should come in handy.
No zostało mi sześćdziesiąt dziewięć naboi. To nie może być przypadek. Eee, ulepszenia może damy tutaj szybsze to. Wiem, że miałem zbierać, ale muszę ulepszyć broń, których używam. Eee, tutaj już trzydzieści pięć tysięcy. Tu już mnie nie stać. Eee, sto pięćdziesiąt. Dobra, tu mi już nie stać. Co to jest? Um, bigger enemies. Olewam te miny, <laughs> szczerze mówiąc. Dobra, gdzie mam teraz? A tutaj. Sugestywny zielony znaczek mi pokazuje. Wygląda jak jakaś wielka arena. Mam tutaj spaść? Chodzi? Dobra. Coś tu się...
We are all pawns in the game of life.
Boję się pomocy. Sram w gacie, wyczułam napięcie. Napięcie rośnie.
You know, we should probably explain to the player how our teleporter works.
It runs on kitten farts.
No, no, really. All the nerds out there will want to know.
<sighs> Fine. For the purposes of creating an entertaining mechanic that players can employ to achieve an optimal amount of fun factor, we limited our teleporter to a shorter range than usual.
Yay!
Dobrze poszedłem? Czy ja w ogóle spadłem na sam dół? Nie, dobrze chyba, tu nie byłem jeszcze. Nie byłem tak. Już się bałem, że wróciłem i tutaj coś zrobiłem źle.
Hey again, little buddy.
O, dzięki ziomeczku.
Taking me to Rogue?
Dobra. Świetnie. No i elegancko. O to chodziło. Mam tu spaść?
F Y I for all you nerds out there getting all puffy over the fact that Rogue in the comics currently does not have the power to fly. Well, you can officially move out of your parents' basement, get a job and a life, and maybe, maybe, just maybe you'll kiss a real girl.
Ej, no ziomuś.
Yeah, she flies in our game.
<laughs> To jest dobre. Kurde, Deadpool to jest spoko ziomek. Mhm. Dobra, co my tutaj mamy? Musimy tutaj znowu spaść.
Well, hot damn, there's Rogue. That mutt did lead us to her. I owe him a treat.
Okej, okidoki. Idziemy do ciebie. Idę do ciebie, kochanie. I tak czuję, że oni na końcu gry i tak nie będą ze sobą.
Hold up! I got an idea. Rogue will be so impressed when I save her. Hey, player, you coming or what?
Ciekawe, co wymyśli.
Dumbass. Move that camera and find me.
Serio? Z samą kamerą jestem?
That'll blow up real nice. Oh, I see. We're planting bombs. All right, only two more to go.
Dwie bomby. Dobra. Dobra, ale może tutaj zakończymy sobie ten odcinek, podkładając tą jedną bombę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. To był kolejny odcinek z gry Deadpool i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.